Postarajmy się dzisiaj zrobić takie typowe danie włoskie, kultowe aglio e olio. Tak przetestujmy, bo możemy znaleźć różne kuchnie świata i typowe, bez mięsa, ewentualnie może ono być z krewetkami. I w ten sposób zrobimy sobie takie, no, można powiedzieć piątkowe, dajmy na to jedzonko. Oczywiście potrzebujemy makaron, dodatki, które można kupić typowe do tego aglio e olio, ewentualnie bazylia, one są złożone z bazylii, sól, pieprz, później można ewentualnie to doprawić, jeżeli ktoś lubi, papryczką albo na przykład krewetkami. Oczywiście makaron wsadzimy sobie, żeby nie był łamany, a żeby się troszeczkę gotował. W międzyczasie bierzemy te wszystkie przyprawy, możemy... Grzeje się, grzeje się, wszystko jest ekstra. Możemy sobie podsmażyć, moi drodzy, na oleju. I poczekamy sobie, jak one się będą podsmażały w tej oliwie. Niech one się troszeczkę podsmażą. W momencie, kiedy makaron, moi drodzy, już będzie ugotowany, makaron wyciągniemy i zostawimy tak sobie ze 3-4 łyżki tej wody z makaronu, bo ona ma jeszcze te wartości i będziemy mogli wziąć, dolać, moi drodzy, do tej przyprawy. Więc na razie sobie podsmażajmy aglio. Kwestię grubości makaronu to już pozostawiam smakoszom makaronu, czy to oni sobie zrobią al dente, czy sobie zrobią inny rodzaj, załóżmy, czy wolą bardziej grubszy, czy bardziej miększy. Natomiast widzimy, że już nam się nasza zaprawa wzięła, przygotowała. No muszę przyznać, że zapach jest naprawdę bardzo uroczy, taki troszeczkę cebulowy. Także myślę, że smakować. Nakrywając do spaghetti, pamiętajcie również, że zawsze podajemy łyżkę i widelec, bo na tej łyżce w sumie widelcem nakręcamy makaron, nakręcamy spaghetti, a nie tak jak często niektórzy podają nóż i widelec, bo nóż w zasadzie nic nie pomaga.
Tak jak mówiłem, makaron już nam się zrobił. Zaprawa też jest fajnie zrobiona. Ze 3-4 łyżeczki tej wody bierzemy, również tu dolewamy do tej zaprawy i razem ten makaron wrzucamy. Oczywiście do smaku, tak jak powiedziałem, można dodać albo krewetek, albo papryki słodkiej. No, my dodamy więcej papryki, żeby było. I razem z tym wszystkim, aż do odparowania wody, moi drodzy, weźmiemy, przemieszamy ten makaron, robiąc nasze aglio e olio. Czekamy, aż nam po prostu woda wyparuje. I to jest tradycyjne spaghetti włoskie, nie oparte na żadnym mięsie, a czasami z dodatkami, moi drodzy, robione, przygotowywane z dodatkami owoców morza. I to jest nasze dzieło. Trochę zapachu bazylii, trochę zapachu cebuli, papryki. Oczywiście można doprawić solą, pieprzem, no ale przede wszystkim, tak jak już wspomniałem, nie należy o jednej bardzo prostej rzeczy zapominać. Zawsze jak podajemy spaghetti, to dajemy widelec i łyżkę, bo na tej łyżce ten makaron zwijamy, żeby komuś nie wyrwało się nóż i widelec.